Dzień dobry. Nazywam się Ewa Turowska. Jestem pracownikiem Centrum Kultury sto pięć, a osobiście synową Władysława Turowskiego, twórcy hymnu o ziemi koszalińskiej, który odgrywany jest o dwunastej każdego dnia u nas na wieży ratuszowej. Może parę słów o twórcy. To był cudowny, wspaniały, o wielkiej kulturze człowiek z poczuciem humoru, ale ten humor był taki inteligentny, taki wyrafinowany. W związku z tym bardzo miło mi się tam mieszkało i widziałam, jak tworzył, jak codziennie przesiadywał w swoim nie za dużym pokoiku z małym fortepianem i tworzył dziesiątki, dziesiątki piosenek. One w większości były związane z naszym miastem, ale to nie były tylko o budowie, o, yy, o ulicach. To było również o pięknych dziewczynach, o ukochanych. Właśnie te piosenki zebrane są w tym zbiorku, wydanym przez Miejski Ośrodek Kultury w siedemdziesiątym szóstym roku. A jak było z hymnem? To słyszałam. <laughs> No, no, stworzył w latach pięćdziesiątych. Podobno dostał takie zlecenie od władz miejskich. No i tak troszeczkę z tym zwlekał, zwlekał i raptem przyszło takie olśnienie, taka wena. Podobno zamknął się w tym swoim pokoju, nie pozwolił do siebie wchodzić, za godzinę hymn był gotowy. W pięćdziesiątym piątym był rozpoznawalnym dźwiękiem Polskiego Radia Koszalińskiego, natomiast w siedemdziesiątym został odegrany po raz pierwszy na naszej wieży ratuszowej, co trwa do dzisiaj.